Królowa.
A tutaj?
Mutant Max.
Karolku.
Co, tato?
Chcesz powiedzieć, że jej wysokość osobiście przechadzała się dziś naszą ulicą?
Karolku, oszukiwałeś!
A właśnie, że nie. Posłużyłem się wyobraźnią.
Karolku, nie zrozumieliśmy się. Każdy głos musi być ważny, a to znaczy, że każdy głos musi być prawdziwy.
Chodź, Kicio.
Nie martw się, Karolku. Może odrobiłbyś teraz lekcję.
Jeszcze mnie nie pokonał.
Masz kłopot z podjęciem decyzji? Dlaczego nie zapytasz cioci Ani? Błyskawicznie odpowie na twoje pytanie, więc po prostu zadzwoń pod bezpłatny numer 672.
Eureka! To jest to! Zapytam ciocię Anię.
Dzień dobry, drodzy radiosłuchacze.
Karolku, jak długo to potrwa?
Posłuchajcie.
Czekam na wasze telefony.
Muszę na chwilę do łazienki.
Zadzwonił do nas zdezorientowany Zenon. Witaj, zdezorientowany Zenonie.
Dzień dobry.
O co chciałbyś zapytać, zdezorientowany Zenonie?
Więc chodzi o mojego kociaka, to znaczy mojego kota, mojego bardzo dużego kota, który w niczym nie przypomina kociaka, naprawdę.
No i?
No i nie mogę się zdecydować, jak go nazwać.
Jeśli pozwolisz, przerwę ci na chwilę. Twój kot to chłopiec czy dziewczynka?
Chłopiec! Powinienem nazwać go Brachu, czy może Kicio?
Oczywiście, że... Brachu.
Tak jest, Brachu! Chodź, Brachu, pobawimy się!
Chwileczkę. A gdzie jest telefon?
I tutaj.
Dziękuję, Karolku.
Halo, witam w Zapytaj Ciocię Anię darmowej gorącej linii. O co chcesz zapytać ciocię Anię?
Ojej!
Karol!
Zbudź się, Brachu, pora wstawać.
Kicio! O, Kicio!
Brachu!
Kicio!
Przestańcie!
Jeju!
Załatwmy to raz na zawsze, ale uczciwie.
A co to jest?
To urna wyborcza. Będziesz do niej zbierał głosy, jeśli je zdobędziesz.
Pogódź się z tym, że Damianek jest od ciebie lepszy.
Wcale nie. On jest lepszy, ale tylko w tym.
Więc co mi dasz, jeżeli będę na ciebie głosował?
To nie byłoby uczciwe. Nie wolno oszukiwać.
Tak, nie wolno. A gdybym znalazł na podłodze jeden z twoich cukierków, a ty pozwoliłbyś mi go zatrzymać, a potem zupełnie przypadkiem zagłosowałbym na ciebie, gdybyś mnie poprosił.
O, rozumiem. Czyli gdybym ja, a potem ty, a potem tak, stoi.
Dobra, <laughs> idę powiedzieć koleżeństwu.
Dlaczego w ogóle miałabym na ciebie głosować?
Właśnie, dlaczego w ogóle? O, ktoś zgubił cukierki.
Ja cię kręcę, trzy moje.
Jeden dla mnie.
A więc, drogie panie, mogę na was liczyć?
Do zobaczenia, Karolku.
Tak, do zobaczenia, Karolku.
Czy raczej brachu?
Zaczynamy liczyć głosy.
O, cudownie.
Karolku, prowadzisz.
Tak!
O, Damianku, prowadzisz. Tak.
Idziecie łeb w łeb.
Ej, Wandziu! Wandzia!
Coś do mnie mówiłeś? Brachu?
Jesteś mi coś winna.
Czyżby? Niby czemu?
O, patrz, Wandziu, deszcz cukierków.
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
Ja nie będę ci czytał poezji. Ej, chcesz zobaczyć najnowszy numer Karakecka Kung Fu? Chcesz? Aha, brakuje muzyki.
Karol, czy wiesz, która dopiero jest godzina?
Tak, to czas dla rodziny.
Co ty wyprawiasz?
Twoja roślina polubiła mnie.
To oczywiste. Macie to samo IQ.
A ty, mądralo, się nie wtrącaj!
Ale numer! Karolek znalazł sobie przyjaciela. Szkoda, że to tylko warzywo.
Tak się składa, że to nie jest warzywo. Jej łacińska nazwa...
O, wcześnie wstaliście. Karolku, pamiętasz, że dziś zajmujesz się domem? Odkurzacz sam nie odkurzy.
Ona nie lubi poezji.
O?
Och, gdybym miał roślinę, nauczyłbym ją jeść śmieci, żebym już nigdy więcej nie musiał sprzątać. O! O! Ty dzwoniłaś do drzwi? Ekstra! Zaczekaj tu chwilę. O, ta roślina sama umie się przemieszczać.
Karolku! Niemożliwe, żebyś już skończył.
Dobra, dobra. Ach, nienawidzę tego. Ach, hurra, skończyłem! Pora chwilę odpocząć. Głupi Damianek i jego głupia roślina tak wcześnie mnie dziś obudzili.
To do mnie! Przyszliśmy zobaczyć twoją roślinę. Jak się miewa? Tada! O, jest urocza. Co zrobiłeś, że urosła taka duża? Karmiłem ją regularnie i recytowałem jej wiersze. O, tak! A szczególnie lubi sardynki.
Chłopcy, czy będziecie się bawić?
O, tak! Cudowny pomysł! W co się pobawimy? Sardynki!
Doskonale. Zaniosę tę roślinkę do twojego pokoju.
Tak, proszę, mamo. Nikodem i ja będziemy liczyć, a ty się schowaj. Och, cudownie! 1, 2, 3... 10! Szukam! Koło mety nie wolno! Ciekawe, czy jest tutaj.
Ej, niektórzy ucinają sobie drzemkę.
Widziałeś gdzieś Nikodema albo Antosia?
Nie, bo spałem na tręcie. Widziałem tylko wewnętrzną stronę swoich powiek. Ja tu spałem!
Ale Karolku...
Precz!
Aha, założę się, że są w środku. Nie, tu ich nie ma. Nie martw się, nie zapomniałem o tobie, moja mała przyjaciółko. Pewnie zbliża się pora karmienia.
Puszczaj mnie, słyszysz? Kazałam ci puścić!
Czy to sen czy jawa? <laughs> O. O? Zjadłaś wredną Wandzie?
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
To twoja ulubiona książka?
Tak, spójrz na to. <laughs>
<laughs> Co on robi z tym ogórkiem?
Lepiej, żebyś nie wiedział. <laughs>
Dobrze. Liczę, że przynieśliście swoje ulubione książki. Kto chce być pierwszy?
Ja, przy pani. <laughs>
O, dziękuję, Karolku. O tak. Też należy do moich ulubionych książek. Zachwycił mnie rekord najbardziej efektywnego nauczyciela.
Największy na świecie.
Karolek ma czkawkę! Karolek ma czkawkę! Karolek ma czkawkę!
Spokój! Karolku, zacznij jeszcze raz.
Największy na świecie, bo był wielkości...
<laughs> Dziękuję, Karolku. Ubawiliśmy się setnie. <laughs>
Muszę pozbyć się tej czkawki.
A teraz, dzieci, zmieszamy nieco barwnika niebieskiego z barwnikiem żółtym i zobaczymy, jaki uzyskamy kolor.
Psst, Lolo!
Czego chcesz, Karol?
Potrafisz zrobić miksturę, która przegoni moją czkawkę?
Nie ma sprawy. Po pierwsze, trzeba wziąć trójbłyskotian wybuchowy. <laughs> Następnie dodać kaliflorku magnezji. <laughs> Najważniejszy składnik nitroglucina smarkawa. <laughs>
Nie poskutkowało. Jak mam pozbyć się tej czkawki?
I kto by się spodziewał, że śmiech może tak unieszczęśliwić?
Skoro czkawki nabawiłeś się śmiechem, to być może wyleczy cię z niej smutek.
Co najsmutniejszego przychodzi ci do głowy?
Za mało dżemu na kanapce.
Dla mnie byłaby to utrata kieszonkowego.
Ha. Chodź ze mną, Karolku. No na co czekasz? Wrzuć je.
Może jest jeszcze coś, co by mnie zasmuciło?
Karolku, czy bardzo ci smutno?
Pozbyłeś się wreszcie czkawki?
Nie! Za to jestem wściekły! Odbiło ci, czy co?
Chciałem cię przestraszyć.
O, dzięki.
A może to ty powinieneś kogoś przestraszyć?
A ja wam mówię, dziewczyny, że mam rację.
To Wandzia zawsze ma rację.
Tak.
No i co z tego? No dobra, to który chłopak jest największym śmierdziuchem? Karol! A poza nim? Ha! A ja myślałam, że nie lubisz wody, Karolku.
Czas?
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
A może kiedy indziej. Wolałbym jakaś komiksy. O, Karolek ma dużo komiksów.
To moje komiksy!
No coś ty, Karolku, przecież są wspólne. Perfekt. Zaraz ci przyniosę.
Telewizor zasłania mi go. Odsunie się.
Przejrzałem cię na wylot, śliski Sami.
Ominąłeś, Charles.
Gdzie?
O, mon Dieu! <laughs> Proszę, oto twój komiks.
Karolku!
Zwlokę go z tej kanapy, nawet gdyby to miała być ostatnia rzecz, którą zrobię.
Sami musisz być skonany.
On musi być skonany?
Dziękuję, cher ami. Moja choroba chyba przychodzi. Juhu! To może zagramy w szachy? Może trochę po chwili, Damianku. Najpierw ja pić spragniony.
I ja się tym zajmę. To zaszczyt przygotować coś dla gościa, o tak! Napój dla drogiego gościa. <laughs> Do końca życia go nie zapomnisz, śliski Sami. <laughs> Już idę, Sami! Twój smakowity napój. <laughs>
O, co jest to?
Nazywa się Niespodzianka Samiego.
W nim jest co?
Niespodzianka!
O, dzięki, Charles.
<laughs> Mam nadzieję, że lubi sok z pająków.
Dla pani, madame.
O, merci.
O nie!
Karol!
Nie pokona mnie w moim własnym domu. Pokażę mu, kto tu rządzi. Czas na mały domowy sabotaż. <laughs>
Chodźcie, pora na niespodziankę!
O!
Śmietanko! O, o, Karol! Karol!
Starczy. Zanieś to wszystko do szafy na górze.
Dobrze, mamo.
Cześć, Charles. Wymyślił, że przyda mu się mała pomoc, no?
Nie dzięki.
Voilà!
Dzięki.
Mon plaisir. O, poczeka. O, upuścił coś. Pozwoli, że to dorzucę.
Nie dokładaj!
Comme ça.
Karol!
O, Charles, tak mi sorry, że masz przeze mnie tarapaty. Ale porobiłem coś dla ciebie wyjątkowego.
Ach tak, niby co?
Wyczyściłem pokój.
Coś ty zrobił? Nikt nie ma prawa wtrącać się do moich fantazji. Najwyższa pora pokazać mu, kto tu jest szefem. Nawet poukładał moje komiksy w porządku alfabetycznym. Zasada pierwsza. Poznaj wroga. Ha! Śliski Sami, wydaje ci się, że jesteś taki sprytny? Co się tak czaisz?
Nie wolno ci wchodzić do mojego pokoju.
Mam gdzieś twoje zakazy.
Chcę pokazać Samiemu swoją kolekcję znaczków. Gdzie ona jest?
Gdzie jest co?
Moja kolekcja znaczków.